Nazywam się Ryszard Sielski, mieszkam w Warszawie, należę do klubu Warsaw Masters Team. Pływam amatorsko, obecnie już jako starszy, starsza osoba, jako masters. Będąc w pracy i wie, wiedziałem, że będę odchodził na emeryturę, już zastanawiałem się, co ja będę robił. Więc po prostu mówię, spełnię swoje marzenia. Turystyka albo malowanie artystyczne. No i malując, będąc w studiu plastycznym, czytałem Gazetę Wyborczą, gdzie była notatka odnośnie Mistrzostw Polski w pływaniu Masters. Ponieważ ja bardzo lubię pływać, więc postanowiłem wystartować w tych zawodach. Mastersi mają to do siebie, że tam startują ludzie od dwudziestego piątego roku życia co pięć lat, więc w swojej kategorii wtedy miałem sześćdziesiąt lat i wystartowałem. Przebrałem się w szatnię, przychodzę na płytę, patrzę, sami za-, byli zawodnicy. Wystraszyłem się po prostu i mówię, co ja tu robię jako amator. Wróciłem, z powrotem wracam do szatni, ale w drzwiach mówię, przecież mi nic nie zrobią, będę najwyżej tłem dla nich. Wróciłem i faktycznie dobrze zrobiłem. Wystartowałem i tak wystartowałem szczęśliwie, ponieważ w tym czasie zawody mastersów w Polsce dopiero powstawały i to mastersów bardzo mało startowało, bo zaledwie sześćdziesięciu czterech było wtedy na mistrzostwach, więc nie było, nie było. Dostałem medal, <laughs> bo więcej jak trzech nie było. I to mnie zachęciło do pływania. No i później co roku podglądałem, jak pływają zawodowcy, jaki układ rąk, nóg jest do pływania. I tak z czasem nabrałem rutyny, techniki i później do, gdzieś w dziewięćdziesiątym piątym roku czy dalej nawet, zacząłem pływać już prawie wszystkie konkurencje, już opanowałem kraul, opanowałem żabkę, opanowałem grzbiet, opanowałem nawet motylkę, ale to już w dwa tysiące którymś tam roku był. Było tak, że muszę się pochwalić jako staruszek. Przecież nie liczyłem na to, że zrobię jakąś karierę pływacką. Jako ten starszy, starsza osoba zacząłem pływać nawet motylkiem. To jest najcięższa konkurencja pływacka. Także nawet doszedłem do tego stopnia, że mam rekord Polski w pływaniu motylkiem. Z chwilą startów coraz częściej na zawodach, startów w kraju i za granicą, moje życie miało tak, taki sens, że zacząłem uprawiać to poważnie, trenować poważnie, czytać książki o stylach, jak się pływa technicznie, no i startować przede wszystkim na zawodach już takich europejskich. Pierwsze zawody, które z klubem wyjechałem do Monachium, to były chyba Mistrzostwa Świata w Monachium. Jako amator, jeszcze w zasadzie amator. Wystartowałem właśnie na dwieście żabką i tamte. Byłem sześćdziesiąty szósty, czterdziesty czwarty, no to bardzo daleko. A teraz no, w zasadzie mieszczę się w pierwszej dziesiątce. Startowałem niedawno właśnie w zeszłym roku na senior, na Olimpiadzie Mastersów we Włoszech. No i sukces odniosłem, dwieście, płynąłem dwieście metrów stylem motylkowym. Zająłem trzy, drugie miejsce i trzecie miejsce czterysta stylem zmiennym. Byłem w tym czasie jako jedyny z Polski. No, przykro mi było, jak była impreza, uroczystość. Masę, pięćdziesiąt tysięcy zawodników z różnych stron świata. Ja z Polski, z chorągiewką małą jestem, byłem sam. Dopiero później się dowiedziałem, że startowali kolarze, lekkoatleci, ale w następnym dniu. W każdym bądź razie ze mną na basenie startowała zawodniczka z Japonii, mając dziewięćdziesiąt cztery lata.
Aktywność fizyczna ma również duże znaczenie, jeśli chodzi o stronę psychologiczną, to znaczy Podnosi jakość życia danej osoby. Wiadomo, że w wieku starszym osoby są skoncentrowane na, na funkcjonowaniu własnego ciała, własnego organizmu, więc często też porównują i odnoszą swoje funkcjonowanie, swoje możliwości do innych osób. I jeśli zauważają, że ich aktywność jest na jeszcze dosyć w miarę dobrym poziomie, to automatycznie przyczynia się do ich lepszego samopoczucia.
Od, na początek spróbować grzbietem. Najłatwiejszy styl to jest grzbiet. Wystarczy położyć się na wodzie i człowiek się unosi. I spróbujcie, nie bać się. Są ratownicy na basenie, są instruktorzy. Można poprosić, każdy da. Wpływać się można w jeden dzień nauczyć. Próbować i po jakimś czasie dojdziecie do perfekcji. Po no, miesiąc, dwa miesiące pływać już dobrze. Później podpatrywać sobie na basenie osoby, które pływają szybciej i spróbować się ścigać z nimi. Upatrzyć sobie jakiegoś pływaka i dochodzicie do perfekcji. W ten sposób ja to robiłem, bo ja nie byłem zawodowcem jako staruszek. Pod, musiałem podglądać, jak się technicznie pływa, popytać się tych zawodowych pływaków, czy ja dobrze żabką pływam, czy dłonie, nogi dobrze pracują, tak samo kraulem. I to mi pomagało. W każdym bądź razie doszedłem do tego, że teraz mam wszystkich tysiąc trzysta medali, bo jeździłem po całej Europie, taki zachłanny byłem na medale, że gdzie pojechałem, to wszystkie konkurencje startowałem. Obecnie właśnie e, dwa tygodnie temu wróciłem. Są takie zawody, e, Mazury organizują, województwo mazurskie, e, Senior Games, gdzie można startować nie tylko w pływaniu, ale w różnych innych dyscyplinach. Jest ich tych dyscyplin chyba osiem w każdym bądź razie. I tam właśnie pływamy. Tam jest dla Senior Games, to jest od czterdziestego piątego roku życia. I pływają różni ludzie, którzy umią w zasadzie dobrze pływać i którzy ledwo pierwszy raz biorą udział. I to kobiety i mężczyźni. Proszę się nie sugerować. Jeżeli ja patrzę na ludzi pływających bez rąk, bez e, e, nóg i pływają, to dlaczego ja mam nie pływać? I to mnie mobilizuje. Miałem też przypadek, że miałem rękę w gipsie i wystartowałem. O, startujesz, nie dasz rady. Dałem radę. I coś śmieszne było, że tą jedną ręką w serii byłem pierwszy.
No, dostałem oklaski. To mobilizuje. Poza tym kontakt jest z ludźmi, z zawodnikami starszymi. Tam się na basenie nie rozmawia o chorobie.
Ten nurt rywalizacji wśród osób starszych, który od niedawna w Europie zaczął nabierać rumieńców, jeśli tak można powiedzieć. Trzeci raz są europejskie mistrzostwa Senior Games organizowane, drugi raz w Polsce, w tym roku były, gdzie trzydziestu pięciu uczestników to były osoby powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia. I bardzo dużo osób to nie są byli sportowcy. To są osoby, które przygodę ze sportem zaczęły w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu lat. Czasami na przykład po wypadku rehabilitacja zastymulowała to, że ta osoba zaczęła pływać. W tej chwili startuje w Senior Games, bo robi to systematycznie. Jest tam grupa ludzi, z którymi się doskonale czuje i to jest jej jakimś celem. Bycie na tych zawodach, czuć atmosferę tych zawodów. Tu nie chodzi generalnie li tylko o wynik, tylko właśnie o wszystkie te elementy, które razem na to wpływają.
Na zawodach dużo się spotykam z młodzieżą, to w mastersach, bo mastersi, no młodzież dla mnie to jest dwadzieścia pięć, trzydzieści, czterdzieści lat, to są młodzi, ale również w sportowym ratownictwie wodnym mam młodzież dosłownie osiemnaście dwadzieścia dwa lata. Co mi to daje? Daje mi radość życia, odmładzam się po prostu. Nie czuję się w ogóle, że ja mam te prawie osiemdziesiąt lat. Z młodzieżą pływam i młodzież bierze przykład ze mnie. Zapytają się, ile ja mam lat. A mój tata ma tyle i nie pływa, a mój dziadek tego, o, a pan ma prawie osiemdziesiąt lat. I się dziwią, że ja daję sobie radę i ten kontakt jest, właśnie wpływam dużo, bo mówię, przyjadę do domu, powiem tatusiowi, powiem dziadkowi, żeby pływali. Proszę, robią ze mną zdjęcie, dedykację proszę i, i tak. I jest satysfakcja, jest przyjemność. Poza tym, jeżeli ja mam zawody na otwartym terenie, tak jak w Gdyni czy w Ustce, gdzie na plaży jest, ja z tą młodzieżą płynę i jestem ostatni, oczywiście na końcu biegnę czy płynę, ale owacje są, podziękowania są, podziwiają człowieka. Teraz się wybieram właśnie do Francji, do Montpellier na Mistrzostwo Świata, chociaż tam będę najstarszy, mojej kategorii nie ma, ale chcę spróbować. Chcę spróbować się startować i w morzu, i w basenie, i zobaczyć, czy dam radę, mimo że Człowiek już prawie pod osiemdziesiątkę zbliża się, ale jest wszystko przed nami. Lubię morze szczególnie, lubię fale i to mnie właśnie pociąga. Lubię jakieś przedsięwzięcia, wyzwania odpowiednie dla siebie. Stawiam i dlatego jak pokonam, to jestem zadowolony i stawiam później następne, coraz wyżej poprzeczkę. Mój dzień pracy wygląda w ten sposób, że niestety o piątej muszę wstawać. Pierwszy ruch to jest komputer, zobaczyć pocztę, co doszło, gdzie co jest, popracować później na, w komputerze jakieś dwie trzy godziny. Następnie ubieram się, idę na basen. Na basenie biorę ze sobą no to, co trzeba na basen, ręcznik oczywiście, laczki, okulary, czepek. Najlepszy czepek jest w zasadzie silikonowy, bo on się dobrze trzyma. Okulary, które trzeba najpierw przyłożyć do oka, czy zasie się okular. Wtedy trzyma dobrze, bo tak przeważnie źle założą okulary i woda się dostaje i są zniechęceni do pływania. A okulary dają to, że jest przyjemność oglądania, wizualnie komfort jest pływania po prostu. No na basen przyjeżdżam z tym wszystkim, rozbieram się, tam zakładam swoje laczki, oddaję ubranie do przechowalni, no dostaję numerek do szatni swojej na basenie. No i wchodzę, no oczywiście przedtem, jeżeli trzeba wykupić bilet wstępu, są baseny, które są bardzo tanie. Nie tylko w Warszawie, ale i w całej, w całej Polsce. Są godziny otwarcia basenów, gdzie starsze osoby mogą, mają prawo przypuśćmy w godzinach rannych pływać i płacą bardzo tanio. Następnie po pływaniu wychodzę na... Aha, muszę jeść przede wszystkim, jak już w szatni się rozbiorę, to obowiązkowo trzeba się spłukać. Spłukać się i idziemy na basen. Na basen wybieramy w zależności od tego, czy jesteśmy sprawni bardzo, czy słabiej. Wchodzimy do wody albo na płytkiej części basenu, albo na głębszej części basenu. I spokojnie, nie róbmy w zasadzie, że stopniowo tak wchodzimy, bo zimna woda czy coś. Raczej tak szybko zanurzyć się, bo to źle wpływa na samopoczucie tak wchodzenia do wody. No i w, w, w wodzie wtedy trenujemy sobie odpowiednio.
czy pływanie, czy moczenie. Raczej uważam, żeby pływanie. Nie zalecam stawania po pływaniu, stawania przy ściance, dlatego że człowiek jest rozgrzany, stanie przy ściance, rozmawia z innymi, to na nerki źle wpływa. Bo tak rozgrzany, a woda ma dwadzieścia sześć stopni, więc ochłodzenia człowiek ma, wiadomo, trzydzieści sześć stopni Celsjusza, to tutaj może nerki przeziębić sobie. Poza tym na basenie zalecam właśnie iść pod masaż, zrobić sobie wodny masaż. Bardzo fajna rzecz e, dla tych, co mają oponki, e, sobie z, e, zlikwidować to, iść do sauny, do jacuzzi. W jacuzzi jest bardzo ciepła woda i tam trochę odpocząć sobie, spokojnie wyjść, spłukać się, ubrać się i zadowolony. Po wyjściu zobaczycie Państwo, jaka reakcja jest. Jesteście, że tak powiem, wolni, odprężeni. Wasze ubranie jest tak jakieś luźne.
Aktywność w środowisku wodnym, czy to pływanie, czy ćwiczenia, bo, bo część osób ze starszego pokolenia niestety pływać nie potrafi, więc jak najbardziej może korzystać z ćwiczeń, wtedy umiejętność pływania nie jest wymagana. Tam tak naprawdę tych przeciwwskazań, znaczy, znaczy wskazań jest cała masa, przeciwwskazań jest bardzo niewiele, więc może opowiem o tym, co wyklucza i co nie pozwala na uprawianie tego typu form aktywności. Na pewno wszelkiego rodzaju choroby kardiologiczne, nie, niestabilne na przykład nadciśnienie tętnicze, które nie jest uregulowane, jakieś stany po wielokrotnych zawałach serca, na pewno choroby związane, jeżeli chcemy uprawiać to pływanie w jakichś zamkniętych akwenach, czyli baseny, na pewno choroby grzybicze skóry. Natomiast tak naprawdę o, astma, jeżeli chodzi o choroby układu oddechowego, ale tak naprawdę nie każdy astmatyk yy, musi mieć przeciwwskazanie do yy, tego typu form aktywności. Yy, I tak naprawdę nie ma więcej przeciwwskazań, czyli wszystkie pozostałe yy, yy, i nie tyle jednostki chorobowe, czy wszystkie pozostałe problemy związane z układem kostno-stawowym, związane z układem mięśniowym. W tych wypadkach jak najbardziej to pływanie jest zalecane, bo będzie ono pełniło formę taką terapeutyczną, czyli będzie korzystnie wpływało na poprawę funkcjonowania, jeżeli chodzi przede wszystkim o narząd ruchu, również o układ oddechowy.
Proszę Państwa, chciałbym Was, tych szczególnie staruszków, którzy się uważają za staruszków, siedzą przy telewizorach w domach i nie chcą pływać, do pływania, do u, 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 robienia ru-, jak najwięcej ruchów, czy bieganie, czy pływanie, z tego względu, że dla waszego to zdrowia. Nie musicie chodzić wtedy do apteki, do lekarza, Na basenie wszystko przechodzi, ból przychodzi, stres przychodzi. Poza tym kształtujecie swoją sylwetkę, stawy wam lepiej pracują, bo tak to trzeszczą. U mnie, chciałem powiedzieć, że u mnie jak trzeszczały, tak teraz przestały trzeszczeć stawy. No tak jak w każdym bądź razie zobaczycie, zobaczycie efekt swego e, ruchu na basenie.